Siemanko, witam w moim wirtualnym studiu. Witam was serdecznie w pilotażowym odcinku no, zupełnie nowego formatu na moim kanale, którego tytuł to jest Prasówka, czyli będę po prostu przeglądał y, różne artykuły prasowe z branży medialnej, różne branżowe serwisy i po prostu będę wam je jakby przedstawiał, moją, moje tejki też ewentualnie podawał, no po prostu taki pseudoserwis informacyjny, w którym to po prostu, nie wiem, może się przydać dla tych, którzy po prostu nie, nie chcą czytać albo nie mogą czytać. Mam nadzieję, że ten format wam, nie wiem, spodoba się, a najlepiej, żeby to był format, który po prostu będzie regularnie pojawiał się na moim kanale, bo no jak sami wiecie, z filmami na tym kanale jest no mi troszeczkę nie po drodze, ale no to to akurat jest norma i raczej póki co to się nie zmieni, ale mam nadzieję, że chociaż co tydzień będę nagrywać odcinki z tej serii, bo raczej będzie to proste do nagrania, po prostu będę gadać i pokazywać wam to, co przeczytałem w internecie, nie? Ale dobra, zacznijmy może od sytuacji, które dzisiaj się wydarzyły. Między innymi dzisiaj nadawanie zakończyło Nickelodeon Austria, czyli no, wiecie, austriacka wersja Nickelodeon. No i dlaczego tak to się stało? Oficjalnie nie mamy żadnego statementu od Paramountu, ale zapewne wynika to z dość niskiej oglądalności, zerowej, zerowego udziału w rynku, dosłownie zero procent, pewnie tam z groszami, ale no zero procent i tak nadal. I to jest właśnie chyba najgłównym powodem, dla którego ten kanał został zamknięty. Chociaż już w sumie zanosiło się na to, że Paramount chce ukrócić jakby żywot te, tej wersji Nickelodeon, bo już wcześniej ten kanał został wyłączony na satelicie. Mam, o, mam tutaj nagranie z momentu jakby całego wyłączenia i przy, tak naprawdę przejścia na y, niemiecką wersję Nickelodeon. No tutaj nam mamy, zaczyna się SpongeBob. Jakieś auto odjechało aż. No. I, no i jumpscare na Dorę teraz. Co ciekawe, według nagrywającego, że wydarzyło się to tylko w przypadku prowajdera Magenta T V, czyli no T-Mobile. I u innych dostawców, prowajderów, Nickelodeon Austria jest nadawana normalnie. Nie wiem, czy to jest w tym momencie prawda, czy no bo ten, ten film pojawił się pięć godzin temu, więc mogło się coś może zmienić. Nie sprawdzałem, w sensie nie sprawdzałem tego.
Ale zapewne będzie to stopniowo wyłączane w takim razie. I tak to po prostu się odbywa, no. Paramount, no i jego oszczędności po prostu ciąg dalszy, nie? Już wcześniej, na początku tego roku zresztą wyłączyli lokalne strony Nickelodeon, w tym polską, i zastąpili to globalną stroną anglo-, anglojęzyczną. Jakby oszczędności idą w najlepsze po prostu i tyle. Również dzisiaj o ósmej Finlandia pożegnała się absolutnie z telewizją S D, czyli w standardowej rozdzielczości, i w pełni przeszła na H D, dotyczy to telewizji naziemnej oraz kablowej. I myślę, że w spoko, nie? Bo jednak w wielkim dwa tysiące dwudziestym piątym roku H D już raczej jest standardem w wielu krajach. Już jest tak powszechnym formatem, rozdzielczością, że już chyba bardziej obecnie być nie może, nie? Jakby dobry krok zrobili tutaj, w sumie fajnie, że coś takiego zrobili, no tylko, że szkoda, że w Polsce jak zwykle, w Polsce jak w lesie, w Polsce jak w chlewie obsranym gównem, nadal są kanały, które nadają w S D i to jest kurde tak bolesne, ale no dobra, mam nadzieję, że Finlandia będzie przykładem dla innych krajów i po prostu też będą usuwać S D na rzecz H D. Oczywiście znajdą się pewne jednostki, na przykład, tak wracając jeszcze do Finlandii, Fińska Agencja Transportu i Komunikacji Traficom podała, że około sto tysięcy gospodarstw domowych w kraju nie ma jeszcze telewizora obsługującego standard D V B T dwa. Najnowsze dane wskazują, że nadal połowa gospodarstw, około dwa procent, nie ma odbiornika kompatybilnego z H D. No jest to margines, ale no jednak no, no jednak no, to też są osoby, które potencjalnie mogą być odcięte od telewizji i po prostu w wyniku niekompatybilnego odbiornika no mogą stracić dostęp, ale raczej jest to dość, myślę, marginalny problem, bo zawsze można albo wymienić, albo dokupić. Oczywiście zależy, czy ktoś będzie mógł. Tak naprawdę ewentualnie może jakieś rządowe pomoce będą, jak u nas w Polsce. Nie wiem, ale w sumie myślę, że jest to dobra informacja i proszę, niech to <laughs> będzie w Polsce. Następny temat. Powraca Idź na całość, czyli teleturniej, który był kiedyś emitowany przez Polsat, a teraz jesienią ma być emitowany na T T V, czyli na kanale tym razem T V N-owskim. I, I oficjalnie ogłoszono, że prowadzącym znów zostanie Zygmunt Chajzer, ale przy tym nie będzie sam, bo współprowadzącym będzie Robert Motyka. I cóż, ja wam powiem szczerze, że ja Idź na całość nigdy jakoś zbytnio nie oglądałem, to znaczy mniej więcej wiem, na czym polega. Jest to teleturniej typu powiedzmy jakaś ruletka, że no wchodzi się w przeróżne tam układy z prowadzącym, deale I po prostu często uczestnicy są zmuszeni do ryzykowania. No takie ogólnie klimaty. Jakoś nie byłem entuzjastą tego programu, to znaczy nie jest to program zdecydowanie moich czasów, bo raczej był on już dość dawno i jeszcze wtedy mnie na świecie nie było, jak był emitowany, ale wiem zdecydowanie, że był to program dość kultowy w polskiej telewizji i akurat powrotu tego programu szczerze nie spodziewałem się aż tak, chociaż w sumie już mogło się na to zanosić, ze względu na to, że ostatnio jest moda, że tak powiem, na przewracanie starych formatów. Ostatnio przywrócili przecież Awanturę o kasę. No i szczerze nie wiem, na co mam liczyć w, w przypadku odnowionego Idź na całość. Mam po prostu, mam, jestem po prostu obojętny, nie? Tylko, tylko jedyne co, to martwi mnie fakt, że ten program nie będzie na jakiejś głównej stacji, tylko właśnie na T T V. No, telewizji, która w głównej mierze mi się kojarzy tylko i wyłącznie z programami reality. Co prawda na T T V jest teleturniej dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, ale no, ale szczerze nie uważam, żeby to był aż tak zapamiętywalny teleturniej wśród widzów i nie wiem, mam, niestety mam wrażenie, że ten program może szybko spaść z telewizji, bo po prostu nie będzie aż tak rozchwytywany, aż tak oglądalny. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, dopiero okaże się to jesienią. Ale po prostu takie są moje, taka jest moja opinia i przypuszczenia, które nie muszą się wcale spełniać. Następny temat. Republika. Nasza kochana telewizja Republika tworzy nocny program na żywo, czyli no, o dość trywialnej nazwie Republika Nocą. Będzie to pasmo, które będzie prowadzone przez Annę Popek i Jacka Sobala i będzie to format emitowany po y, programie Republika Wieczór. I to w zasadzie tyle, co wiemy tak naprawdę na temat tego programu. Mamy jeszcze promo video, może obejrzmy sobie. Ale muzyka dojebana.
Gdy w Republika Wieczór zamienia się w noc.
My nie zasypiamy i kończymy dzień razem z Państwem.
Republika nocą.
Noc w Republice.
Hmm, Republika nocą, noc w Republice. To cóż za poetyczna sentencja, ale dojebana zapowiedź, nie powiem, że nie. No i to w sumie to tyle, nie? Tak po prostu mi się na, po prostu uznałem, że wspomnę, bo mi się, bo mi się chce tak wspominać. Następny temat! Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji podnosi ceny abonamentu. Czyli praktycznie informacja tak naprawdę dla nikogo, bo kto z was tak naprawdę opłaca abonament? Pewnie tak naprawdę ci, co chcą, to robią, albo nie wiem, co, co im każą, ale u mnie jakoś takie, takie coś nie występuje u mnie w domu, także nie wiem. Ale i tak Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji podwyższa ceny abonamentu. Jakoś no, tak naprawdę nieznacznie, bo w przypadku opłaty za radio to jest podwyżka o osiemdziesiąt groszy, a odbiornik telewizyjny lub i telewizję, i radio to jest podwyżka o trzy dwadzieścia, czyli to będzie dziewięć pięćdziesiąt albo trzydzieści pięćdziesiąt. No i tu jest jakieś, jakieś gadanie, że bla bla bla. No ogólnie, no tylko tyle, tyle wam do tak naprawdę do informacji potrzebne. Jak, jak ktoś opłaca, to napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekaw, czy, czy ktoś to w ogóle w mojej widowni opłaca ten abonament. Następny temat! R T L y, przejmuje niemieckie Sky. Jej! I to jest przełom, bo y, dzięki temu R T L nabierze trochę więcej kontentu, głównie między innymi sportowego, typu Bundesliga, Puchar Niemiec, Premier League czy no, Formuła jeden. Jakby R T L jakby poszerzy swoje portfolio no, płatnych kanałów i ogólnie wszystki, wszystkiego innego tak naprawdę. No po prostu jak wiecie, to jest takie, no po prostu dwie giganty się połączą i będą wię-, wię-, większym no, koncernem medialnym. Tak samo jak było w przypadku Warner Bros. I Discovery w sumie. To to jest mniej więcej coś takiego. No i generalnie nie będę wam opowiadać szczegółów, możecie sobie to przeczytać. Z tego co wiem, to raczej jeszcze pewnie będą jakieś, trzeba uzyskać zgody od odpowiednich urzędów, na przykład, nie wiem, e, antymonopolów i tak dalej. No, czyli w sumie nie mam za bardzo do powiedzenia, po prostu, no, wow, coś, wow, duża, duża rzecz przełomowa się wydarzyła w Niemczech, na niemieckim rynku medialnym, ogólnie e, krajów, w krajach niemieckojęzycznych, bo to też dotyczy, dotyczy jakby regionu D A C H. No dobra, ostatni temat, bo chcę już skończyć ten film i na szybko go zmontować. Hubert Urbański odszedł z T V N-u po dwudziestu sześciu latach i zapewne, być może, przejdzie do Polsatu. No, jak pewnie wiecie, Polsat przejął od T V N-u licencję na milionerów, jakby T V N przegrał przetarg i Polsat, no, przejął całkowicie format, to znaczy może odcinki odprodukowane na zlecenie T V N-u może pozostaną w T V N-ie, stawiam, że tak będzie, bo Polsat w swojej zapowiedzi castingu z jakiegoś powodu nie, nie dał fragmentów z polskiej edycji, także nie wiem, może, może, może tak to będzie, że, że Polsat uzyska oddzielną licencję na odcinki, że nowe odcinki będą już dla Polsatu licencjonowane, ale dobra, wracając do tematu. Ostatnio Hu-, Hubert Urbański na Instagramie dał taką informację, że, że odchodzi z T V N-u. No ogólnie dziękuję za to i że wspomina, że to były zajebiste czasy i tak dalej w T V N-ie i że e, kwiatki pierdzą
Cała planeta jest wypierdziana przez moje bąki?
i ogólnie e, kolorki fajne. <laughs> No, fa-, no, że, że fajnie było, zajebiście, że dzie-, podziękował fanom i tak dalej. No i w sumie nie wiadomo co teraz.
bo, bo są jedynie spekulacje, że być może Hubert Urbański przejdzie do Polsatu. Na razie nic nie wypowiada się na ten temat, jedynie co to omija pytania w tym momencie, ale myślę, że raczej przejdzie do Polsatu. Nie wiem w sumie, kto by mógł zasiąść na jego miejscu. W przypadku tego formatu oczywiście. Na razie nic nie wiadomo po prostu. Tak, znaczy tak stuprocentowo jeszcze nic nie wiadomo. Na razie są tylko spekulacje. Dobra, kończę w tym momencie ten film. Mam nadzieję, że taki format wam przypadnie do gustu. Troszkę przepraszam, że był nieco chaotyczny. Najwyżej możecie napisać w komentarzach, co ewentualnie mógłbym poprawić i tak dalej. I naprawdę spróbuję walczyć ze sobą, żebym w końcu regularnie nagrywał to. Wiem, że to mówię przy tak naprawdę każdej okazji, ale są wakacje, nie? Jakby to prawda jest to sezon ogórkowy, ale myślę, że dużo jest na YouTubie ludzi, którzy no, chcą, będą raczej oglądać YouTube'a, yy, ogólnie filmy, także no, by wypadało coś jednak yy, skorzystać z tego i po prostu ponagrywać trochę. Ten film o Republice, na który zagłosowaliście, jest w trakcie pisania, także mam nadzieję, że uda mi się go ukończyć, przynajmniej do lipca. A postaram się tą właśnie serię, którą oglądacie, czyli prasówkę, yy, nagrywać tak co tydzień, może pod koniec tygodnia pojawi się następny odcinek, nie wiem, nie obiecuję, ale dobra, już yy, kończę gadanie. Życzę wam udanego dnia, czy tam nocy, czy tam wieczoru, zależy kiedy oglądacie. No i żegnam się z państwem. Siema.